Ster i hamulce rozwalone, a człowiek szpadel dał nogę.
Już na samym początku filmu wrzucani jesteśmy w środek akcji. Podczas przegrupowania Iniemamocnych na parkingu w tle na budynku widnieje adres 1200 Park Avenue. Adres ten jest rzeczywistym adresem obecnej siedziby studia Pixar, znajdującej się w Emeryville w Kalifornii. Ale nie tylko ten budynek jest ciekawy. Podczas pojedynku ze Szpadlem mijamy ich wiele, a na jednym z nich dostrzec możemy reklamę mówiącą: sprzedajemy kombinezony Christowa. Antony Christoff był dyrektorem artystycznym podczas kręcenia Iniemamocnych. Pozostając w sekwencji walki między Supersami a Szpadlem, mijamy przyszłą, ważną postać Winstona Devora. Przyglądając się jego limuzynie, zobaczyć możemy, że dekielki jego felg są pomalowane na wzór piłki Luxo. Dla niewtajemniczonych piłka Luxo to stały detal Pixara pojawiający się w każdej ich animacji. W drugiej części Iniemamocnych widzimy ją również podczas pościgu elastyny za magnetycznym pociągiem na budynku wraz z napisem International Bowling Company oraz na łóżeczku Jack Jacka w nowym domu rodziny Parr. Co ciekawe, ani razu w tym filmie nie pojawiła się jako prawdziwa piłka, a jedynie jako grafika. Supersom nie udało się powstrzymać Szpadla przed ucieczką, nie powstrzymali go też przed kradzieżą, a w dodatku zniszczyli połowę miasta. Zostają więc aresztowani. Na komisariacie w telewizji widzimy wydanie wiadomości, w których prezenterka mówi, że oni wraz z Mrożonem przyczynili się do ogromnego zniszczenia miasta. Co jednak ciekawe, to użyte zdjęcia superbohaterów, bo pochodzą one z pierwszej części Iniemamocnych, z samego początku filmu. Jeśli nie pamiętacie, to dom rodzinki Iniemamocnych pod koniec pierwszej części został wysadzony. Zanim więc przeprowadzili się do super willi Winstona, zmuszeni byli mieszkać w motelu Safari Court. Motel ten był wzorowany na rzeczywistym hotelu o nazwie Safari Inn, znajdującym się zaledwie kilometr od siedziby Walt Disney Studios w okolicy Los Angeles. Z powodu mieszkania w motelu ograniczone również były możliwości kulinarne, dlatego też na początku filmu nasi bohaterowie wcinają warzywa z pudełek na wynos. Pudełka te są nieprzypadkowe, choć nie pojawiają się w każdym filmie, jak niektóre easter eggi od Pixara, to niejednokrotnie mogliśmy je dostrzec w innych produkcjach. Po ekspresowym skonsumowaniu posiłku przez Maxa, ten odpala TV, a na ekranie możemy zobaczyć coś, co prawdopodobnie miało być Godzillą. Nadchodzi wieczór, Elastyna i Bob rozkminiają, co dalej z ich życiem. Całkowicie niespodziewanie dla takich filmów rozwiązanie przychodzi samo. A dokładniej to Mrożon przychodzi z rozwiązaniem. Ale nas w tym momencie ciekawi tylko jedno, wizytówka firmy DevTech, która jest pełna detali. Jak możemy się z niej dowiedzieć, siedziba DevTech mieści się przy 1200 Park Avenue. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, który już znamy, a mianowicie, że jest to rzeczywisty adres siedziby studia Pixar. Studio to mieści się w Emeryville i mimo iż na wizytówce podane miasto jest zmyślone, to kod pocztowy 94608 jest prawdziwym kodem pocztowym miasta Emeryville. Telefon kontaktowy do Winstona zaczyna się od 555. Dla tych, co będą się czepiać, że numer zaczyna się od 510, już tłumaczę. W USA rzeczywisty numer telefonu poprzedza coś ala numer kierunkowy, który czasem jest jeden dla całego pojedynczego stanu, a czasem, jak w przypadku Nowego Jorku, pojedyncze miasto ma ich aż 22. Dlatego ten prawdziwy, właściwy numer telefonu zaczyna się dopiero od czwartej cyfry. A więc wracając. Numer telefonu Winstona zaczyna się od 555. Jest to często spotykana praktyka w filmach z USA, aby podawać fejkowy numer rozpoczynający się od trzech piątek. Zaczęto tak robić po tym, jak w latach 50. zbyt wielu śmieszków dzwoniło na prawdziwe numery podane na ekranie. Druga część numeru to 0113, ale o tym opowiem później. Ale jeśli ciekawią was takie słowne trudności, to zapraszam na mój drugi kanał, gdzie pokonuję najbardziej pokręconą grę dotyczącą tworzenia hasła. A teraz przenosimy się do siedziby DevTech, gdzie poznajemy Winstona i Evelyn. Zarówno firma, jak i rodzeństwo mają wiele wspólnych cech z Batmanem. Zacznijmy od budynku firmy. Kiedy pierwszy raz go widzimy, pokrywa go mrok i chmury niczym całe Gotham City. Pomiędzy chmurami nieprzypadkowo twórcy umieścili coś na wzór Bat-sygnału, a samo rodzeństwo, jak i Batman byli obrzydliwie bogaci dzięki firmie odziedziczonej po rodzicach. Również skoro o tym mowa, rodzice Batmana, państwo Wayne, zostali zamordowani podczas napadu. W przypadku państwa Devorów z Iniemamocnych sam ojciec został zamordowany podczas napadu, natomiast matka zmarła z rozpaczy. Następnym nawiązaniem do Batmana jest strój uszyty dla Elastyny, a raczej samo zdanie Helen o tym stroju.
O, nie jestem taka mroczna i dzika jakaś. Jestem elastyna.
Kolejnym powiązaniem jest willa Devorów, w której pozwolono mieszkać Iniemamocnym. Bob mówił, że
Devor kupił go od jakiegoś dzianego ekscentryka, który chciał przyjeżdżać i wyjeżdżać po cichutku.
sama Elastyna, udając się na akcję, przejeżdża przez rozstępującą wodę, a później tajemniczy tunel, co mogliśmy zobaczyć w filmach o Batmanie. Prawdopodobnie ostatnie nawiązanie wywodzi się od Maxa. W kłótni podczas kolacji, kiedy wszyscy rozmawiają o swoich mocach i tym, co należy robić, a czego nie, Max stwierdza, że mając te moce powinni pomagać innym i wypowiada słowa.
It defines who I am.
Z tych słów słynie nikt inny jak Mroczny Rycerz.
But what I do, that defines me.
Elastyna, czekając na pierwsze wezwanie pod szyldem Defteku, rozważała nad swoją moralnością w jakiejś nędznej alejce. Spójrzcie jednak na markizę tuż przed nią. Rzuca nam się w oczy ogromny napis apartamenty, jednak nas interesuje ten ledwo widoczny napis po prawej 1001 West Cutting Boulevard. Jest to adres starej siedziby studia Pixar, z którego przenieśli się na 1200 Park Avenue. W końcu coś się dzieje. Nowy magnetyczny pociąg zaczął pędzić w przeciwnym kierunku. W scenie pościgu Elastyna mija budynek z napisem Grindle's Department Store. Nie jest to jedyny raz, ponieważ podczas scen z ratowania ambasadorki w helikopterze ponownie mijamy budynek oszyldowany jako Grindles. Jest to nawiązanie do Nicole Grindle, która jest jedną z producentek filmu. Przenosząc się do zacisza domowego i pokoju Jack Jacka, po lewej stronie obok fotela leży ledwo widoczny samolot zabawka. Jest to samolot, który swój debiut miał w Toy Story. Jack Jack zasnął, a więc dorośli mogą porozmawiać. W pokoju hotelowym, w którym nocuje Elastyna, nad łóżkiem wisi nieprzypadkowy obraz, ponieważ jest on odzwierciedleniem jej separacji od rodziny. Spójrzcie, od lewej największy to Bob, później Viola, Max i Jack Jack, a postać oddalona od nich to właśnie Elastyna. W filmie, a raczej w samym dubbingu pojawia się pewien detal skierowany do Polaków. Postać pana Iniemamocnego dubbinguje Piotr Fronczewski, aktor znany z serialu Rodzina Zastępcza. Bob pewnej nocy, kiedy musi zmierzyć się z trudami ojcostwa, mówi sam do siebie.
No ja to co, rodzina zastępcza.
Pozostając w tym temacie, w oryginalnej wersji językowej głosu Bobowi udzielił Craig Nelson. Jedną z mocy Jack Jacka jest umiejętność przenikania do innego wymiaru, będąc przy tym słyszalnym dla ludzi w tym wymiarze. Jest to nawiązanie do filmu Duch, gdzie główną rolę odgrywał właśnie Craig Nelson. W Duchu również jego najmłodsze dziecko utknęło w innym wymiarze. Różnica polega na tym, że Jack Jack prosi tylko o ciasteczko, a w Duchu dziecko wręcz błaga o sprowadzenie go z powrotem. W tej scenie widać, że Bob ciągle używa kubka z firmy Insuricare, czyli firmy ubezpieczeniowej, w której pracował w pierwszej części. Nie byłoby to niczym dziwnym, gdyby nie fakt, że przecież cały ich dom pod koniec filmu wybuchł, a delikatny porcelanowy kubek przetrwał?
A skoro o kubkach mowa, to zajrzyjmy do biura Dicka, który, jak widać, szykuje się do spędzenia emeryturki w ciepłym miejscu. Spójrzcie tym razem na jego kubek. Jest on w kształcie jednego z posągów, które znajdowały się w gabinecie dentysty w Gdzie jest Nemo. Czas na trochę akcji. Elastyna namierza ekran tyrana, a po intensywnej walce chwyta go. Jednak ekrantyran, którego schwytała, ostatecznie okazał się być uczciwym dostawcą pizzy. Nic więc dziwnego, że na końcu pościgu, kiedy wylądowali na chodniku obok budynku, w którym mieszkał, stał zaparkowany samochód firmy Pizza Planet. Tutaj również dla niewtajemniczonych, samochód ten jest stałym easter eggiem i pojawia się w każdej produkcji Pixara, począwszy od pierwszej pełnometrażówki, jaką było Toy Story. Pixar umieszcza jeszcze jeden stały easter egg w swoich filmach, a jest to nawiązanie do filmu, który wyjdzie dopiero po tym, który oglądamy. W taki sposób plakat Iniemamocnych części drugiej znalazł się w filmie Coco, które zostało wypuszczone kilka miesięcy wcześniej. Po Iniemamocnych premierę miało natomiast Toy Story 4, tak więc nawiązaniem do tego była jedna z zabawek Jack Jacka, Duke Kaboom, lecz bez swojego motocykla. Pan Iniemamocny, oddając Jack Jacka do Edny, w końcu mógł odpocząć. Budzi się on ze swojej 17-godzinnej drzemki. Obok niego siedzi Max, który ogląda istniejący serial pod tytułem Jonny Quest. Cała ta sytuacja nie jest przypadkowa, ponieważ serial Jonny Quest opowiada o młodym chłopcu, który towarzyszy swojemu ojcu w ekstremalnych przygodach. Zupełnie niczym Max towarzyszy panu Iniemamocnemu. Samo nawiązanie do serialu pojawiło się już na początku filmu, kiedy to Max podczas misji przebiega obok budynku nazywającego się Quest Towers. Później podczas pościgu za magnetycznym pociągiem ponownie po lewej stronie możemy zobaczyć budynek Quest Towers oraz w trakcie telefonicznego wywiadu Elastyny na budynku w tle widnieje ogromne Quest Towers. W tym ostatnim przypadku wyraźnie widzimy, że użyta czcionka dość mocno inspirowana jest czcionką z okładki Jonny'ego Questa. Bob po przespanej nocce wybrał się do Edny, aby odebrać młodego. Edna mówi Bobowi, że pracuje przy muzyce i zauważyła, że Jack Jack też ją lubi, a szczególnie Mozarta.
Specifically, Mozart.
Jest to nawiązanie do pierwszej części Iniemamocnych, w której niania opowiadała Helen, że puści Jack Jackowi Mozarta, bo słyszała, że to stymuluje mózg dzieci.
Leading experts say Mozart makes babies smarter.
My natomiast dowiadujemy się w końcu, kto stymulował mózg niewinnych ludzi. Choć nie było to do końca takie oczywiste, twórcy od początku filmu dawali nam lekkie wskazówki, kto jest ekrantyranem. Spójrzcie, hipnoza, którą stosował złoczyńca, odbywała się za pomocą wyświetlania czarno-białych kwadracików czy kręgów. Już zaledwie w 17 minucie filmu widzimy Evelyn ubraną w płaszcz wyglądający jak te hipnotyzujące ekrany. Z kolei w 52 minucie to jej spodnie wyglądają podobnie do tych ekranów. Kolejnym stałym easter eggiem... Tak, Pixar ma dużo stałych easter eggów, dobra? Nie czepiajcie się. A więc jest to A113. Tak, po prostu A113. Wiecie dlaczego? Bo jest to numer sali w CalArts, gdzie studenci uczą się animacji. A113 znajdziemy nie tylko w filmach Pixara, ale również innych produkcjach. W drugiej części Iniemamocnych mam wrażenie, że twórcy rzucili sobie wyzwanie, aby upchnąć tego jak najwięcej się da w jednym filmie. A113 najpierw pojawia się na kontenerze na śmieci podczas cichej ucieczki mrożona tuż po otwierającej misji, w całkowicie przeciwnym miejscu, ponieważ jako numer pociągu magnetycznego, który Elastyna uratowała, tuż obok lustra w szkolnej szafce Tony'ego podczas jego podziwiania swojej buźki, również możemy go zobaczyć jako numer jednego z pomieszczeń w budynku Defteku, jako oznaczenie skrzyń towarowych na statku Devtech po włamaniu się na niego dzieciaków, A113 występuje też jako numer dokumentu na kontrakcie o legalizacji superbohaterów oraz w końcu ostatni siódmy raz zobaczyć możemy go na kinowym szyldzie jasno i wyraźnie napisane jako A113. Jednak jeśli spojrzymy na dużo mniejsze plakaty, zobaczymy, że chodzi o film Dementi A113.
Powiedziałem, że to był ostatni? No cóż, wracając do wcześniej wspomnianej wizytówki, końcówka numeru Winstona to 0113. Nie jest to co prawda A113, ale na pewno nie trafiło to tam przypadkowo.